Problem, że wieczorem trenuję i po treningu układ nerwowy jest tak pobudzony, że nie można po prostu zasnąć. Tak? Sposób na rozwiązanie tego problemu jest taki: wracamy do domu, jemy posiłek potreningowy, czyli musimy zjeść jakieś źródło białka, to jest normalne, tylko ważne jest, nie jedzcie białka jako ostatnią, jako ostatnią porcję i ostatni posiłek, bo wówczas wasz organizm, ciało skupi się na trawieniu, ciało będzie wszystkie reakcje przeprowadzało w sposób wytężony, nastąpi pobudzenie, wydzielanie soków trawiennych i faktycznie wasz sen nie będzie polegał na regeneracji i dobrym, w cudzysłowie tego słowa znaczeniu, wyspaniu się, tylko na trawieniu, tak? Więc to, co spożyjemy jako ostatni, jest jako ostatnią porcję w ciągu dnia, wieczora, w zależności od tego, jak, jak się odżywiacie i o której godzinie jecie ostatni posiłek, warunkuje to, jak wasz organizm będzie się regenerował i jak wasz organizm będzie spędzał noc. Jeżeli wieczorem ostatnim posiłkiem jest pizza, owszem, jest to bogate źródło węglowodanów, tak, ale nie zapominajmy o tym, że w pizzy jest bardzo dużo tłuszczu. Tłuszcz i substancje tłuszczowe, w związku z czym taki posiłek w waszym żołądku będzie zalegał naprawdę całą noc, jeszcze tym bardziej, jeżeli się położycie, to, to będzie to niesamowicie długi czas, albo całą noc i wówczas będziecie czuli się rano ociężali, będziecie czuli się rano zmęczeni, ponieważ zamiast regenerować się w ciągu nocy, wasz organizm zajmie się trawieniem. Co jemy jako ostatnią rzecz w ciągu dnia, w ciągu wieczora? Najlepiej węglowodany. Oczywiście nie, nie chcę też generalizować, bo jeżeli macie upośledzoną gospodarkę cukrową, jeżeli macie y, cukrzycę, jeżeli macie y, insulinooporność, to tutaj zasady gry się zmieniają. Tak, musicie pamiętać o tym, że w zależności od tego, jakie dysfunkcje przewodu pokarmowego, dysfunkcje różnych organów macie w swoim ciele, to zasady gry się zmieniają i nie można już robić tego, co wszyscy robią, czy robić tego, co sportowcy robią, robić tego, co wszyscy propagują, że jest zdrowe, bo tak naprawdę niektórzy mówią, że biały chleb jest niezdrowy, niektórzy mówią, że ciemne pieczywo jest niezdrowe, bo zawiera dużo błonnika i powoduje wydzielanie soków trawiennych, a co jeśli ja mam nadkwasotę, to wtedy białe pieczywo, ale białe ma wysoki indeks, białe się szybko wchłania glukoza i co ja mam zrobić, bo jestem, e, jestem zbombardowany ze wszystkich stron wieloma informacjami, co jest dla mnie.
Więc y, zawsze to musi być podejście bardzo indywidualne. Tak samo jak do treningu. Dieta, trening to są bardzo indywidualne rzeczy, bo treningowo nie każdy jest w stanie wykonać te same ćwiczenia, nie każdy jest w stanie, nie każdego mięśnie reagują na te same bodźce. To jest bardzo częste, bo niektóry, niektórym ludziom się mięsień odpala po aktywacji, niektóry, niektórych ludzi mięśnie wymagają aktywacji dwukrotnej albo dziesięciominutowej, żeby się odpaliły. Pamiętajcie o tym, że jeśli chodzi o sen, jeśli chodzi o regenerację, to mogę Wam powiedzieć z doświadczenia, że jeżeli chcecie zwiększyć masę ciała, to co trzeba zrobić? Trzeba więcej spać. Jeżeli chcecie mieć więcej siły na treningu, to co trzeba zrobić? Trzeba się lepiej regenerować. A jak to zrobić? W bardzo, bardzo prosty sposób. Sen, odpowiednie żywienie, odpowiednia suplementacja i wszystko idzie do przodu. Najważniejsza jest siła waszego umysłu i najważniejsze jest to, jak do tego podchodzicie i jak traktujecie to, co robicie. Bo jeżeli podchodzicie do swoich wyzwań, do swoich zadań, do swoich celów poważnie, to nic nie stoi, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby być coraz lepszym, żeby być coraz silniejszym. Tylko musicie zmienić swoje nastawienie. Jeżeli na przykład chodzi o dietę, wyznaczcie sobie cele, ile, jakie produkty codziennie musicie zjeść i nie schodźcie poniżej tego. Jeżeli ta bazowa ilość nie jest spożyta, no to już coś nie pójdzie na następnym treningu i już będzie mniej siły i już nie zrobicie takiego progresu, o jakim byście marzyli, jakiego byście chcieli, czy jaki jest wyznaczony w waszym planie treningowym. Więc pamiętajcie, plan treningowy jedna rzecz, ale wy musicie mieć również swój plan żywieniowy, wy musicie również mieć swój plan dotyczący regeneracji, musicie mieć swój plan dotyczący organizacji dnia, ponieważ prawidłowa organizacja dnia umożliwia Wam spełnienie wszystkich założeń Waszego funkcjonowania. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Siła!